Witam. Chciałem przedstawić nowy projekt i stary projekt. Stary projekt to ten wózek do przewozu ekstremalnie ciężkich rzeczy na lanych kołach gumowych, spawany z solidnych cełówek i z rury grubościennej stalowej. Nowy projekt to rębak do drewna. Rębak do gałęzi, a w zasadzie do gałązek z drzew owocowych, które będę niedługo przycinał. Składa się z gotowego urządzenia, które można zakupić na popularnym portalu aukcyjnym, gdzie może się posypać na mnie hejt, że będę używać gotowca. Tylko że ma to być rębak zasilany silnikiem jednofazowym na 230 V. A ta gotowa jednostka jest w zasadzie przystosowana do napędu przez wałek odbioru mocy w ciągniku. I moim zadaniem jest przeróba napędu tak, żeby można było zasilać ten rębak silnikiem jednofazowym. Więc na ten wałek wielofrezu założyłem koło żeliwne, które pochodzi z jakiejś prawdopodobnie maszyny rolniczej, a koło to było przez ostatnie kilkadziesiąt lat w mojej rodzinie używane jako poidło dla kur. Tutaj w te przestrzenie była wlewana woda, to leżało odwrócone na ziemi. Kury poiły się z tego koła wodą. To widać, jakaś była piasta.
Jeszcze został tutaj kołnierz od łożyska. No i to koło żeliwne zostało nacięte. Został zrobiony rowek szeroką tarczą, grubą tarczą do kątówki. Zajęło to sporo czasu, ale jak widać powstał rowek, w który można włożyć pasek klinowy. Koło jest przyspawane do takiego wpustu wielofrezowego, który też pochodzi ze starego siwnika produkcji polskiej. Ta część została tam mniej więcej wycentrowana i przyspawana do śrub, które wystają z tego koła. Jak można zobaczyć, nie ma jakiegoś okropnego bicia. Kręci się w miarę fajnie. Tutaj musiałem usunąć, wyciąć taki kawałek żeliwa, który wystawał z tej flanszy, ponieważ masa tego kawałka metalu generowała duże bicie na tym kole. Nie jest super wycentrowane, ale obraca się w miarę ładnie. Co dalej? Rębak ten będzie napędzany tym silnikiem ze starej kątówki, na które dorobiłem piastę. Nie piastę. Dorobiłem koło pasowe, aluminiowe, wyciągnięte z mozołem z silnika od pralki. Kółko jest to przycięte na wymiar, na szerokość i rozwiercone do średnicy potrzebnej, żeby zainstalować je na tej ośce.
Silnik dosyć mocny, myślę, że około 2 kW, ale nieco za szybki. Tutaj widać jeszcze uchwyty, które pozostały po poprzednim projekcie, czyli pile do drewna. On napędzał taką mini krajzegę do drewna. No i spisywał się, ciągnął tamtą piłę bardzo dobrze. I teraz tak, ten silnik będzie napędzał to koło z mojego składaka, którym jeździłem w pierwszej klasie podstawówki. Do tego koła jest przyspawane kolejne kółko pasowe z... Ojejku, trzymałem za mikrofon. Kółko pasowe z alternatora bądź prądnicy od ciągnika. Jest to przyspawane tutaj migomatem, też w miarę jakoś równo. I tak, silnik od kątówki będzie napędzał to koło, a z koła pasek klinowy będzie napędzał koło zamachowe rębaka, co powinno zmniejszyć obroty tego rębaka do pożądanych. Taki jest plan. A wy jak myślicie? Uda się to, czy się nie uda? Dajcie znać w komentarzach.